Siemka, tu Mateusz i nagrywamy dzisiaj vloga, no, który świadczy o tym, że chcieliście, żebym zrobił vlog. No. Dużo było komentarzy, żebym zrobił, no to zrobiłem. No, tak wyglądam. No, brzydki jestem, wiem. I nie mam 14 lat, jak mówiłem, tylko mam 11. Są tutaj ze mną dwóch kolegów, ale nie chcą się pokazać. No, to już wiecie, jak to jest. No. I co takiego ciekawego tu można spotkać przy mnie? Nic. Teraz dodałem ostatnie dwa filmiki, które pewnie nie oglądaliście. Wiem. Nie będę usuwał konta YouTube nigdy, bo nie chce mi się. No. I nie mam zamiaru. I dzięki Wam za 100 tysięcy wyświetleń mojego kanału i 124 subskrypcji mojego kanału. To jest niespodziewana ilość subskrypcji oraz wyświetlenia filmów, bo nie spodziewałem się, że na takiej jednej głupiej piosence można zebrać 40 tysięcy wyświetleń, na przykład w jeden miesiąc. Dobra, spoko. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Chyba nic. Albo coś jeszcze. Ten vlog może będzie krótki, może będzie długi, może się wygadam, może nie. <laughs> Oj, dobra. Co ja chciałem powiedzieć? Jeszcze? Powiedzcie mi, co chciałem powiedzieć.
Nic.
Ja wiem co.
Co?
Stasia jest ruchana przez Zenka.
Stara Jokera gra w pokera.
Dobra. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No, jak się... Kurwa. Zapomniałem. Możecie mi przesyłać filmiki, które świadczą o tym, jak zrobić na przykład intro wgrać i w ogóle, bo to mi się przyda, jak przeróbki robić filmów, na przykład jak będę nagrywał jakieś filmiki, to będą o wiele lepsze. Zaraz ci jebnę, Daniel. No. Żartują sobie ci dwaj.
I tak gadaj ze sobą.
Dobra. Ja już będę kończył. A to był jeden debil jebany. Dobra, siema.